Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Arkadiusz Jankalski, jestem członkiem zarządu Stowarzyszenia Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Mam przyjemność tutaj reprezentować nasz zarząd na konferencji. Konferencja została zorganizowana przez strukturę młodych wolontariuszy naszego stowarzyszenia Pokolenie dwa tysiące pięćdziesiąt. Tematem dzisiejszego wystąpienia jest palący problem wykluczenia komunikacyjnego, jaki dotyka mieszkańców naszego województwa. Szczególnie zaś odczuwamy to przy, w przypadku uczniów. Mimo że dzisiejsza data świadczy o tym, że rok szkolny dobiega końca, jutro mamy zakończenie roku szkolnego, w poniedziałek zaczynamy wakacje, chcielibyśmy podkreślić, że zagadnienie to nie rozwiąże się samo, wyciszy się na dwa miesiące, ale wróci w tym samym wymiarze po okresie wakacyjnym. Dlatego też temat podejmujemy teraz, przed rozpoczynającymi się wakacjami, wierząc, że to jest bardzo dobry moment na wypracowanie rozwiązań, które będą dobrze służyły naszej lokalnej społeczności. Miło mi jest zaprezentować uczestników dzisiejszego spotkania. Są to Jakub Luber,
Dzień dobry Państwu.
Kacper Wieczorkowski i Oliwia Murawska. Miała z nami być jeszcze Amelia Jeziorska, niestety z przyczyn osobistych nie dotarła. Oddaję teraz głos koordynatorowi całego przedsięwzięcia, Jakubowi, który...
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zbieramy się tu jako Pokolenie dwa tysiące pięćdziesiąt ze współpracą ze Stowarzyszeniem Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, za co dziękuję zarządowi w tym miejscu. Z inicjatywy, którą też przedstawił nasz reprezentant Kacper Wieczorkowski i nad którą usiedliśmy. Usiedliśmy, bo możemy, bo chcemy, bo wydaje nam się, że musimy, bo mamy prawo, ale w naszym mniemaniu mamy też obowiązek walczyć o równy dostęp do takich dóbr, jak chociażby dobro do, prawo do edukacji, bo wykluczenie komunikacyjne niewątpliwie pozbawia nas tego prawa do e, równej edukacji. Szanowni Państwo, poruszymy tutaj cztery ważne kwestie, które w petycji przedstawiliśmy i w której petycji się zwracamy do Kujawsko-Pomorskiego Transport, Transportu Samochodowego. Pierwsza kwestia, na jaką chcemy zwrócić uwagę, to jest przede wszystkim wysoka emisyjność taboru i przepełnienie tego taboru. Autobusy, które funkcjonują i kursują w ramach K P T S-u, nie są dzisiaj dostosowane do osób niepełnosprawnych, nie są dostosowane do osób starszych. Często są one przepełnione, tacy ludzie nie mają możliwości nawet z nich korzystania. To chcemy zmienić i o to dzisiaj apelujemy. Kolejną kwestią jest kwestia wspomożenia dla dzieci z Ukrainy, które przybyły tutaj w wyniku bezprawnej agresji Federacji Rosyjskiej na naszych przyjaciół z Ukrainy.
Na jak chuj wspomagać, to tyle ci powiem. Co ty pierdolisz za głupoty, człowieku?
Szanowni Państwo, aktualny system wspomocy polega na tym, że po prostu zbierają się na to nauczyciele.
Weź, weź ty kurwo, nie jesteś
My natomiast, My natomiast chcemy, bo to jest właśnie nasza polska racja stanu i właśnie, wbrew temu co słyszymy, nasz polski obowiązek, żeby to było systemowo finansowane, żeby to właśnie system pomagał. Szanowni Państwo, nie przedłużając, oddaję głos Oliwii, która poruszy kolejną kwestię, z którą dzisiaj do K P T S się zwracamy.
Dzień dobry, chciała poruszyć kwestię biletów online. K P T S nie daje nam takiej możliwości, abyśmy mogli zakupić czy przedłużyć biletów przez internet. Większość przewoźników w naszym regionie już tą możliwość daje. Niestety tutaj nie ma tej możliwości. Ludzie, którzy mieszkają w oddalonych miejscach od obsługi klienta, po prostu tracą na to zdecydowanie więcej czasu, niż mogliby stracić w trakcie kupna biletu w domu przez internet. Dziękuję.
Marcel?
Dzień dobry. Szanowni Państwo, miejsce naszego zamieszkania nie powinno powodować, że dostęp do różnych usług, w tym tak kluczowe jak edukacja, będzie ograniczony. Z przykrością muszę stwierdzić, że rozkłady jazdów, jazdy autobusów w naszym regionie uniemożliwiają szybkie i bezproblemowe dotarcie do szkół wielu uczniów. Jeszcze jako uczeń szkoły średniej często słyszałem od swoich kolegów i koleżanek, jaką drogę muszą przebyć, żeby dotrzeć do szkoły. Raciążek to jest symbol. Symbol ogólnopolskiego problemu, przez który zebraliśmy się tu dzisiaj, aby go wspólnie rozwiązać. Osoby zamieszkujące tę miejscowość, aby dostać się do Torunia na zajęcia, zmuszone są one do rozpoczęcia swojej podróży autobusem już o godzinie piątej pięćdziesiąt dziewięć, po czym muszą przesiąść się do pociągu Polregio. Po godzinie i piętnastu minutach przejazdu, za które muszą uiścić prawie siedem złotych, zmęczeni długim i wczesnym przejazdem docierają w końcu do szkół. Raciążek jest jednakże tylko jednym, jednym z wielu takich przykładów. Problem ten dotyczy z oczywistych względów nie tylko młodzieży szkolnej, ale również osób dorosłych, czynnych zawodowo, którzy transportem publicznym docierają do swoich miejsc pracy. Pracownicy ciechocińskich przedsiębiorstw mają utrudniony powrót z pracy po godzinie dwudziestej drugiej. Zmusza ich to do korzystania z o wiele droższych i mniej ekologicznych taksówek. Prosimy więc o zwrócenie uwagi na te niedogodności oraz odpowiednie skorygowanie rozkładów jazdy tak, aby były skorelowane z godzinami pracy placówek edukacyjnych i większych przedsiębiorstw. Sytuacja w województwie kujawsko-pomorskim stanowi zaledwie namiastkę problemu, który osiąga skalę krajową i jest oczywistym uderzeniem w podstawowe prawo równego dostępu do różnych dziedzin aktywności życiowej. Dziękuję.
Tak jest, Szanowni Państwo, wierzymy w dobrą wolę K P T S u. Wiemy, że są to ludzie, którzy z pewnością pochylą się nad rzeczami, z którymi się do nich zwracamy. Na to liczymy.
Dziękuję bardzo członkom Pokolenia dwa tysiące pięćdziesiąt za wyrażenie tutaj tak ważnych argumentów, które przemawiają za koniecznością zmian, których nie da się uniknąć. A czym prędzej te zmiany nastąpią, tym na pewno będzie to korzystniej dla nas wszystkich.
Jesteśmy przekonani, że jest niezbędna weryfikacja obecnego stanu rzeczy. Na pewno trzeba się nad tym tematem bardzo głęboko pochylić, zastanowić i wypracować wspólnie rozwiązania. Apelujemy tutaj do spółki K P T S o pochylenie się nad tymi kwestiami, poświęcenie czasu na znalezienie rozwiązań, które obecnie utrudniają życie wielu mieszkańcom naszego województwa. Zapraszamy do zadawania pytań.